Siemanko! W dzisiejszym odcinku sprawdzamy latarkę marki Armytek C2 PRO. Zostałem poproszony o to, żebym sprawdził latarkę w warunkach warsztatowych, bo latarkę wielu z moich widzów może znać raczej z jakichś wypraw w teren typu bushcraft, jakiś offroad, a my tutaj zobaczymy, czy ona nadaje się także do innych zastosowań typowo warsztatowych. A skoro już jesteśmy w temacie światła, to na koniec pokażę Wam jeszcze jedno bardzo ciekawe doświadczenie związane właśnie ze światłem. Zaczynamy zatem od rozpakowania naszej przesyłki. Jak widać, koperta, folia bąbelkowa, a w środku karton. Warto się mu przyjrzeć dokładniej, ponieważ mamy na nim zaznaczone różnego rodzaju zastosowania latarki, ale także i wyszczególnione wszystkie tryby oraz czas świecenia w danym trybie. Dostałem też małą niespodziankę, o której opowiem Wam za chwilę. Latarka WIZARD C2 PRO zawiera w zestawie opaskę na głowę, bardzo wygodna, spinkę, która pozwala mocować latarkę w różnych konfiguracjach, uchwyt na przykład na rower, oczywiście kabel do ładowania, jak i samą latarkę. Z kolei ta mała latarka CRYSTAL zawiera o-ringi, opaskę, którą można na przykład założyć na głowę lub na rękę, no i oczywiście samą latarkę, która potrafi świecić na biało i na czerwono. Więc mając ją przy sobie, możemy być na przykład dobrze widoczni podczas awaryjnej naprawy samochodu na drodze. Wróćmy jednak do głównego bohatera odcinka, bo już na drugi dzień nadarzyła się okazja, by latarkę przetestować. Mianowicie na miejscu parkingowym, na którym stałem i wyjeżdżałem z niego kilka razy, znalazłem kawałek sprężyny. No i oczywiście pierwsza myśl to taka, że to jest moja sprężyna, dlatego jak widzicie teraz jej szukam. Na tym fragmencie też dobrze widać, że tą czołówkę wyjmuję i ustawiam na fragmencie, który akurat chcę mieć doświetlony, ponieważ nie mam założonej blokady w postaci takiej gumki, którą jednak warto zapiąć, jeżeli spodziewamy się jakichś większych wstrząsów, czyli na przykład biegamy, czy jeździmy na rowerze. Ponieważ jednak latarka ma jakąś swoją wagę, moglibyśmy ją w takich warunkach zgubić. Jak widać, to zabezpieczenie jest dostępne zarówno dla czołówki, jak i dla zestawu do mocowania, na przykład na ramię w rowerze. Więc jeżeli do waszego warsztatu na przykład biegacie lub jeździcie na rowerze, to zawsze <laughs> możecie mieć taką latarkę przy sobie. Latarka jest wodoodporna, posiada IP68, powinna więc na głębokości 10 metrów wytrzymać jakieś 2 godziny. Dodatkowo ponoć potrafi wytrzymać upadek z 10 metrów. I chociaż byłem dość wysoko, to nie rzucałem tą latarką, ponieważ nie lubię niszczyć specjalnie narzędzi, ale pewnie nieraz w warunkach warsztatowych ta latarka mi spadnie, więc gdyby się uszkodziła, to oczywiście dam Wam znać. Ale jeżeli ktoś z Was posiada taką latarkę i uszkodziła mu się, bo spadła mu na przykład z 2 metrów, to też napiszcie o tym w komentarzu.
Testuję tą latarkę dobre kilka tygodni u mnie w warsztacie podczas różnych prac, ale musicie być świadomi tego, że wcześniej nie miałem latarek z tej półki cenowej. Używałem takich latarek powiedzmy do 80 zł, więc musicie mieć na uwadze ten fakt, że moje spostrzeżenia mogą być jakby nieco zakrzywione przez to, że nie mam porównania do innych profesjonalnych latarek, takich typowo warsztatowych z wyższej półki cenowej. Na pewno zaletą jest tutaj długi czas pracy baterii, nawet przy tych mocniejszych trybach, a przy tym latarka jest niewielka, więc mogę mieć ją cały czas przy sobie. A wy, moi drodzy, także pośrednio korzystacie z zalet tej latarki, ponieważ doświetlam nią niektóre kadry podczas nagrywania materiału dla Was. Jak widać, nie tylko punktowo, ale przy trybie turbo pozwala to nawet doświetlić całkiem duże, oddalone obiekty. W warsztacie zawsze znajdzie się coś metalowego, więc nie ma tutaj problemu z mocowaniem jej właśnie podczas takich prac. Czy to są prace spawalnicze, czy prace związane z obróbką skrawaniem. Zawsze udaje mi się znaleźć jakieś miejsce, gdzie tą latarkę sobie zamocuję. A jeśli już przy spawaniu jesteśmy, to przycisk jest na tyle wygodny, że nawet w rękawicach spawalniczych bez problemu mogę sobie tutaj tą latarkę odpalić i korzystać z doświetlenia. Podoba mi się funkcja sterowania trybami. Wszystkie te tanie latarki, które posiadam, mają to byle jak zrobione, ponieważ żeby wybrać konkretny tryb, trzeba przechodzić wszystkie tryby po kolei. No i znowu, gdy wyłączymy latarkę, to ona znowu pracuje od tego pierwszego trybu. Musimy po kolei jechać, aż włączymy ten nasz na przykład ulubiony tryb. A tutaj jest inaczej. Na końcu filmu opowiem Wam o tym, jak wybierać te tryby, bo jednak jest to troszkę skomplikowane, ale w każdym razie latarka zapamiętuje ostatni wybrany tryb i jedno kliknięcie właśnie ten tryb odpala.
Na pierwszy rzut oka sposób wyboru tych trybów może wydawać się nieco skomplikowany, ale wystarczy pobawić się chwilę latarką i już jesteśmy w stanie zapamiętać, jak to działa, szczególnie że możemy sobie wybrać ten tryb, który nas najbardziej interesuje i po prostu używać głównie jego. Jeszcze taka drobna uwaga, problem, z którym spotkałem się na początku, no pobawiłem się chwilę tą latarką, ona się lekko rozładowała, no i potem miałem problem odnaleźć ten środkowy tryb, czyli turbo. Odpalał się świetlik, świetlik działał, odpalało się zwykłe świecenie, działało sobie, no ale po trzech kliknięciach nie dostawałem jeszcze mocniejszego światła niż mamy teraz. Dopiero 4 kliknięcia dawały mi efekt stroboskopu, a tego trybu turbo 1, 2, 3 nie było. Wynikało to po prostu z rozładowanej baterii i latarka nie pozwalała uruchomić się w tym trybie. Ja w pierwszej chwili myślałem, że po prostu mam jakiś wadliwy egzemplarz, no a to po prostu ja się nie umiałem obsługiwać urządzeniem, bo sam proces ładowania też jest bardzo ciekawy. Mianowicie, żeby naładować tą latarkę, nie wystarczy po prostu podłączyć jej do ładowarki. Lecz ja o tym nie wiedziałem i dlatego, mimo że spodziewałem się, iż problem z brakiem tego trybu Turbo 1, 2, 3 wynika właśnie z rozładowanego akumulatora, bo tu jest jakiś układ procesorowy, który kontroluje temperaturę, więc jeżeli latarka się przegrzewa, no to on niestety, ale nam zmniejszy moc tego świecenia. No niestety dla naszych warunków oświetleniowych, ale na szczęście dla samego urządzenia, zapobiegając jego uszkodzeniu. Ale właśnie to, że bateria była rozładowana, a ja nie wiedziałem, że nie ładuje urządzenia, no to byłem przekonany, że ono się już naładowało. A żeby naładować to urządzenie, tak jak mówię, nie wystarczy tylko podłączyć tutaj ładowarki, ale także trzeba odkręcić nieco zakrętkę baterii. Co jest trochę dziwne dla mnie, bo o ile, że tak powiem, zapisywanie tych ustawień przez odkręcenie i zakręcenie, no to nawet ma sens. O tyle odkręcenie tego doładowania, no to już mnie trochę zaskoczyło. No ale faktycznie dopiero wtedy zmieniają się tutaj kolory sygnalizacji i faktycznie po naładowaniu nasza latarka sygnalizuje, że została naładowana. W innym wypadku mamy cały czas taki sam efekt, czyli ja ją teraz zakręcę, tak nie ładujemy. No i taka podłączona latarka miga sobie na czerwono. Byłem przekonany, że to jest ładowanie. Mówię, pewnie jak się naładuje, to się zaświeci na zielono. No, po jednym dniu się nie zaświeciła. Mówię, może to jest tylko taka prosta sygnalizacja, jakby nie ma tutaj informacji, że jest naładowana bądź nie. No i dopiero serwis mi podpowiedział, że ona musi być tutaj poluzowana. No i gdy się poluzuje, to nasza latarka się ładuje. I oczywiście po naładowaniu kolor się zmienia.
Jeżeli zaś chodzi o tą małą kieszonkową latarkę CRYSTAL, to ona ładuje się normalnie, po prostu podłączamy ją przez mikro USB, czyli taką zwykłą ładowarkę, jak macie na przykład do telefonu, i ładujecie ją. Kolor też się zmienia, gdy jest naładowana na zielony.
I na przykład fajnym rozwiązaniem jest właśnie ten tryb świetlika, no bo wiadomo, jak robimy przy samochodzie, no to chcemy od razu korzystać z tego jasnego światła, żeby tam sobie doświetlić to, co robimy. No ale na przykład jedziemy gdzieś w samochodzie i chcemy, żeby, nie wiem, pasażer spojrzał na mapę, czy przeczytał coś. No i nie chcemy, żeby nas raził takim jaskrawym światłem, no to znowu nie musimy przechodzić przez wszystkie tryby, tylko możemy przytrzymać przycisk i włącza nam się ten najsłabszy świetlik. Przy takim świetle, jak tutaj mamy, tego nie widać, Ale gdy zgasimy, pozwala nam to przeczytać na przykład jakąś informację, jednocześnie nie rażąc wszystkich wokoło. Więc w trybie podstawowym, jeżeli przytrzymamy, zapala nam się najsłabszy świetlik, przytrzymamy jeszcze raz poziom drugi i jeszcze raz poziom trzeci. No i ostatni to jest poziom czwarty i to już jest funkcja turbo. Więc jeżeli ostatnio używaliśmy na przykład świetlika, to jedno kliknięcie to będzie zawsze nam się ten świetlik uruchamiał. A jeżeli nie chcemy przechodzić przez wszystkie tryby, no to jeżeli mamy uruchomiony nasz świetlik, to po prostu dwa szybkie kliknięcia i jesteśmy już w trybie turbo. Jeżeli tak wyłączymy latarkę, to ona w tym trybie po jednym kliknięciu zawsze będzie nam się uruchamiać. I to są tryby podstawowe. A jeżeli potrzebujemy wejść w tryby zaawansowane, czyli mieć dostęp do jeszcze dwóch trybów turbo, czyli jeszcze mocniejszego światła, lub trybów takich sygnalizacyjnych, czyli błyskania tej latarki, no to musimy zrobić taki, no trochę nietypowy manewr jak dla mnie, bo jeszcze się nigdy nie spotkałem z takim czymś. Odkręcamy tutaj nakrętkę baterii, przytrzymujemy przycisk i zakręcamy. Teraz łatwo możemy sprawdzić, czy jesteśmy w trybie zaawansowanym. Po prostu trzeba kliknąć 4 razy pod rząd, no stosunkowo szybko. Jeżeli latarka miga, to udało nam się wejść w tryb zaawansowany. No i właśnie tutaj mamy opcję migania. Jeżeli jesteśmy w trybie migania, przytrzymujemy. I teraz tak, jeżeli przytrzymamy, to odpala nam się świetlik. To jest tryb pierwszy świetlików, tych świetlików mamy 3. Gdy przytrzymujemy, to te świetliki są coraz jaśniejsze, ale nie jest to jakieś intensywne światło. Mówię, można sobie przyświecić gdzieś, żeby nie przeszkadzać jednocześnie innym. Teraz, gdy klikniemy dwa razy, mamy normalne tryby świecenia. Dwa kliknięcia szybkie i znowu przytrzymanie pozwala nam przechodzić przez jasność w tym zwykłym trybie świecenia. Teraz trzy szybkie kliknięcia. Jesteśmy w trybie turbo. Tu już naprawdę mocno grzeje się ta latarka, czuć ciepło. No i tutaj tak samo, przytrzymując, przechodzimy przez trzy tryby turbo. Światło jest naprawdę mocne, jest wysoka temperatura, więc trzeba na to uważać, bo o ile o samą głowicę się nie oparzymy, no to już tutaj z przodu naprawdę można się oparzyć. Nawet udało mi się coś tam przytopić.
To są zwykłe światła z samochodu, a to jest tryb Turbo 3.
Rzućmy jeszcze okiem, jak się przedstawiają tryby Turbo 1, 2, 3. A za chwilę pokażę Wam bardzo ciekawy eksperyment, tak zwane obrazowanie smugowe. I dzięki temu obrazowaniu można zobaczyć ruch powietrza. Na przykład jak coś mówimy, ale także i gdy na przykład zapalamy zapałkę, odpalamy świeczkę. Ja ten eksperyment oczywiście wykonałem bardzo prosto, bez profesjonalnych narzędzi, ale pooglądajcie sobie w internecie, jakie ludzie uzyskują efekty. Myślę, że warto spróbować. I co ważniejsze, jako źródło światła wystarczy zwykła dioda. Nie musicie posiadać wcale takiej mocnej latarki. Wręcz przeciwnie, potrzebujecie bardzo małe punktowe źródło światła. No niestety moje efekty nie są spektakularne, ale ewidentnie widać ruch ciepłego powietrza. Jak zwykle wszystkie ważne linki macie w opisie pod filmem, więc możecie zobaczyć, jak te obrazowanie smugowe wygląda na innych profesjonalnych kanałach, na przykład na jakichś uczelniach.
Żeby wykonać taki eksperyment, potrzebujecie zwierciadło wklęsłe, punktowe źródło światła. Tutaj mamy białą diodę, dziurka w kartonie przyklejone wszystko taśmą klejącą. Tutaj mamy ostrą krawędź zrobioną z nożyka do tapet i widzicie skupiony punkt światła. Ten właśnie z tej diody odbity w naszym zwierciadle i trafiający prosto do obiektywu naszej kamery. Wszystko musi być dobrze zgrane, żeby ten widok na ekranie był taki, jak teraz obserwujecie. I nawet najmniejszy ruch powoduje zaburzenie tego eksperymentu. Na przykład poruszę teraz tutaj delikatnie lustrem i tutaj widzicie, że naprawdę trzeba tym lustrem dobrze obracać, żeby mieć taką, nazwijmy to, białą taflę. Dopiero gdy jest taka właśnie biała tafla na naszym ekranie, czy po prostu widzi to nasz aparat, to dopiero wtedy to działa prawidłowo i możemy obserwować nasze zjawisko.
Ok, moi drodzy, na tym kończy się odcinek o tej małej poręcznej latarce, która jest stosunkowo mocnym źródłem światła. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że eksperyment na końcu zainteresuje niektórych z moich widzów. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!